Potrzebujemy zde-, zidentyfikować te czynniki podtrzymujące, czyli to, co utrudnia pacjentowi zdrowienie. Może tak być, że jak zidentyfikujemy te czynniki podtrzymujące, to one będą poza granicami naszych kompetencji. Czyli na przykład może się okazać, że my e, potrzebujemy wysłać pacjenta do dietetyka. E, bardzo to polecam, e, taką współpracę interdyscyplinarną, bo my, jeżeli, nie wiem, czy Państwo są psychologami, psychoterapeutami, tylko te, te osoby, które tutaj ze mną są. Natomiast jeśli tak jest, to bardzo polecam współpracę z dietetykami, bo my nie musimy mm, wiedzieć wszystkiego jako psychoterapeuci, a fizjologia, różne konsekwencje, różne współwystępujące dolegliwości, które towarzyszą pacjentom z zaburzeniami odżywiania, będą wykraczały i mają prawo wykraczać poza granice naszych kompetencji, więc dobrze jest współpracować z taką osobą, jaką jest dietetyk, który się tymi tematami odżywienia, który się tymi tematami em, fizjologicznymi będzie zajmował, czy na przykład też psychiatra, który e, będzie wspierał naszego pacjenta farmakologicznie. Czasem jest to, czasem nawet dosyć często jest to konieczne. Co robimy jeszcze, to pokazujemy pacjentowi błędne koła, czyli rozrysowujemy z nim na kartce, czy jeżeli pracujecie online, to na jakiejś wspólnej tablicy, na podstawie tego, co on mówi, że zobacz, znowu była ta sytuacja, ty znowu w tej sytuacji o tym i o tym pomyślałeś. Um, zobacz, że to i to, te myśli wywołują u ciebie takie, takie emocje, to się z tobą dzieje i ty wtedy radzisz sobie na przykład poprzez napady, napady objadania, tak? I kiedy pacjent zna te błędne koła, kiedy my mamy je rozpoznane, to my wtedy rozumiemy, co też musimy, czym musimy się zająć w procesie leczenia, jakimi myślami musimy się zająć. Ja, wiecie, ja jestem psychoterapeutą poznawczo-behawioralnym, więc to jest myślenie, które mnie towarzyszy, że mm, są pewne niefunkcjonalne myśli, myśli, które nie są oparte na faktach, a one napędzają różne emocje i kiedy pacjent wierzy w te myśli, no to e, łatwiej jest sięgnąć po niefunkcjonalne e, zachowania.